Żegnaj się z życiem.
To jest trzecia część mojego jednego <laughs> filmiku. Niestety przepraszam, ale za wcześnie po prostu wyłączam kamerę.
To będę trupem. Nie trzeba udawać.
Jak widzieliście, wszystko idzie dobrze. Ja jeszcze Mateo pokażę, jak ulepszam swoje skilly i przypominam o łapce w górę, subskrypcji, dzwoneczku i komentarzach.
Kurwa, nie wziąłem kodu do tego.
A teraz sobie troszkę polepszam swoje skill boosty.
Dobra, dzwonimy.
O, to za 10 tysięcy. Oczywiście mój kanał jest najwolniej rozwijającym się kanałem w Polsce. Ponieważ niestety, ale nikt mnie nie chce subskrybować, więc bardzo proszę, zostawcie mi subskrypcję, a chociażby łapkę w górę. Ja tak marzę, żeby dostać złoty, o chociażby srebrny przycisk od YouTube'a, dopiero dwie subskrypcje. Więc wspomóżcie, tak więc żegnam się z wami, zagrałem dwa mecze, zakończyłem sukcesem.
Słuchaj, 50 tysięcy potrzebuję, nagły wypadek.
Pokazałem lampeczki ze sklepu za rubiny. No
Wujek mamy?
i trzymajcie się, cześć.